Aha, broń jeszcze. Buława i tarcza. Łuk i strzała. I teraz mamy wszystko. I tu jeszcze było zadanie jakieś, o. <clears throat> No. Przeszukujemy mnie? Nie? Tak myślałem. Którędy ja biegnę? Dobra, tu jest gwiazdka. Zadanie z gwiazdką. Muszę poczekać chyba trochę. Tu. Siema, gajowy.
My respects to you.
Jakaś...
Any work?
That depends.
What?
I said, how's your hearing?
It's perfectly fine. You don't have to scream at me. I mean, why are you asking?
Because there is this one little job going, but I need someone who knows the...
Okej, poradzę sobie.
I ought to be able to...
Fine. So here's the problem. My friend is a birder, and he left a few rare nightingales with me for safekeeping. They're good to trade.
Okej.
Rich gentlemen hang them caged up in their chambers. It keeps their wives from fretting when they're off drinking and wenching.
I see.
The trouble is the nightingales are gone. I don't know how, but the birds have flown.
Hang on, surely you're not asking me to go flapping around looking for birds?
Not exactly.
Luckily, their wings are clipped, so they won't be far, and the watchman in the tower told me they headed off toward Vranik.
O!
I have traps prepared. It should be easy enough to catch them in those.
Fine, but how will I know where to put the traps?
I hear they like pine woods, and there's a pine-covered hill just before Vranik.
Sosny.
Right, a bloody great wood.
That's just why you need to listen out. Nightingales have a distinctive song. When you hear it close by, you set a trap on the spot. They kept twittering away the whole time they were here, so I can remember the tunes.
Dobra.
I'll sing them to you.
I can't wait.
Lecisz.
It went something like this.
What? People keep birds like that in their houses? It's like the sound a cat makes when you pull it by the tail.
You know how it is. The gentry's got all manner of odd...
Powtórzysz?
Can you repeat that?
Of course. Remember it now?
E, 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 e. Dobra. Okej.
Yes.
Right. Here are the traps. Don't forget, once...
I'll do that.
E, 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 e. Idziemy. O, Jesus Christ. No dobra. Na A. Pieseł.
What are you doing here?
Jak co? Twojego questa ci robię, ty.
Yeah.
Niewdzięczniku. Przy okazji, czy tu się Pikman gdzieś szwenda? Czy to jesteś ty? Nie, to jest jakiś baran.
Yeah.
Nie ma go.
Yeah.
A ja, biedne kury, przepraszam kury. Biedna szlachcianka. Ty? Czekan? Chyba ty. Siema.
My respects.
So.
You kept your word. Farewell.
Oh yeah, wszystkie 5. Co na Boga muszę z nimi zrobić teraz? Nie wiem, ale mam 5. Jedyną drogą jest droga tutaj.
Yeah.
Go, go. Dobra, przez rzekę i szukać słowików.
Pędź. Jak już tu jestem. Sprawdzimy, czy się sprzedały moje rzeczy wszystkie. Dzień dobry. Sprzedały się 39 tysięcy. <laughs> Dobra. Dobrze. Na brak pieniędzy nie narzekam. Zapisz. Siądź. Jak ja mówiłem, przez rzekę. Przez rzekę, przez rzekę.
Yeah.
Tutaj? Ten GPS taki średni jest. O, dobra, przez rzeczkę.
Yeah.
Lecisz, malina. Przeszliśmy rzekę. Wyłącz. I teraz na niebieskie A musimy się kierować.
Yeah.
Okej. Ty, to jak mam tyle pieniędzy, to ja koniu kupię jakieś jeszcze itemy ciekawe. Niech ma. Muszę stadninę z jakąś... Jakąś stadninę muszę znaleźć. Nie umrzyj, poproszę, przy tej drodze. Daleko jeszcze! O ciul, daleko.
Yeah.
Dzień dobry. Go, go. Go, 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 go. Siema.
Yeah.
Krzyż. To tu? To tu. Dobra. Jakich okrzyków ja mam nasłuchiwać? No nie! Ładuj strzałę. Nie wierzę. O, jeszcze istniejesz. Te ładowanie strzał pojedyncze jest tak dziwne. Jakbyś nie miał... Pięknie. Sarnie nerki. O to chodziło. 1 na 4. Dobrze w sumie wiedzieć, że tu sarny sobie hasają. O, słyszę tego pojebanego ptaka.
Tutaj? Nie. Idziemy tu. Tu. Tak. Jak tą pułapkę zostawić? Pułapka dla ptaków. Wyrzuć? Jedną. Tak? Pies, co ty robisz? Nie no, nie wydaje mi się, żeby to było rozwiązanie tego. Najwyraźniej... O, czubatka. Czubajka. Najwyraźniej to jest rozwiązanie tego problemu. Kim ty jesteś? Nie denerwuj mnie.
What?
Over here!
Bierz go.
Where is everyone? Quick! Hey, all of you, gather here! Raise the alarm!
O, ile was tu jest, ty!
What are you doing here? Part of.
Co cię to obchodzi? Dobra, żądza krwi. Dobry piesek. Zabiłeś go. Łup. Trochę groszy posiadasz. Ale chodź, chodź, chodź. Good boy. Dobra.
Look what
W nagrodę dostaniesz jeleninę. A tego sobie ustrzelimy. Lepsza strzała. Próbujemy headshota?
You're in the wrong place at the wrong time.
Pięknie! Nic nie masz ciekawego. Dobra, ale wracamy. Wracając do rzeczy. To jest to drzewo. Jest napisane jakoś, że mam te pułapki jakoś rozłożyć. To jest. Domodź nerki, dziczyznę, czubajki, znajdź skarb, znajdź słowiki.
No dobra, zaryzykuję i po prostu je wyrzucę. P, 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 P. Gdzie to jest? Jest ta klatka dla ptaków. No dobra. Szukamy dalej. Nie wydaje mi się, że to jest dobrym... Że tak to ma być. Chyba to zrypałem. Bajka. Wezmę. A nuż zrobię questy poboczne. O, proszę bardzo. Pieseł. Chodź tu. Złów zwierzynę. Inne komendy. Powrót. Złów zwierzynę.
Let's hunt hare.
Nie. To nie to będzie. Rozmawiaj. Pa, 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 pa. Inne komendy. Do nogi. Dlaczego tak jest? Punk. O. O, słyszę, słyszę, słyszę. Nie, wróć się. Które to będzie drzewo? To? Nie. Chociaż? Nie, oddalam się. To jest to. Bierzesz klatkę dla ptaków. Wyrzuć jedną. Rozstaw pułapkę. O, jest.
A to dlaczego tam tego nie zaliczyło? Ach, jak ja to będę musiał powtarzać, nie? To się zdenerwuję. Kaj on był? On był gdzieś na początku, była ta... Zając, nie chcę cię, masz dzisiaj farta. Panie Słowik. O, słyszę. Tu. To jest to drzewo. Się zbugowało. No. Shit. 19:12, 7 minut. Dobra. Jeszcze raz.
What's going on there?
Mua, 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 mua. Dobra. Jak za was nie ma nagród, to ja nie będę was tutaj zaczepiał. To jest to. Wyrzuć pułapkę sztuk raz. No i się zbugowała i nie ma jej. Że ja to źle robię. Też jest taka szansa. Powiedzmy, trochę się oddalę od tego ptaszyska. Pułapka sztuk raz. O, pięknie. Zaliczyło. Zapiszmy. Dum, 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 dum. Zapiszmy. Szukamy znowu. Potrzebuję też tych sarenek. I ich trochę nie ma.
O, słyszę cię. Nie, to będzie tu. Tak? No, tu i w okolicach. Dobra. <clears throat> Jeszcze jedna. Save. Dankeschön. Jestem jeszcze w terenie? Jeszcze jestem w terenie. Bordelus elulus lulus. Mniszek. Może się przydać do alchemii, bo jeszcze jej w ogóle nie ruszyłem. A chciałbym. Tak. Mniszek. Mak. Co to jest? Bordelus elulus. To jak już zbierasz wszystko w obrębie... Aha, to muszą być te drzewa. To fajnie jakbyś... Zaś ten Bordelus. To fajnie jakbyś zbierał wszystko w obrębie, a nie tylko ten typ rzeczy, na który nacisnąłem. O, słyszę. Ale tu już jest pułapka, to dupsztal. W tą stronę mogę iść. To mają być te brzuski. No. Co? Kupcia? Tak. To nie ten zaśpiew. Idziemy trochę do tyłu w takim wypadku. Nie chcę ich. Ale dzięki za info. No i co? Ja czegoś nie wiem. Czy ja czegoś nie umiem? <clears throat> Chyba za daleko. Za daleko poszłem. Wracamy się tu. A. Zając. No, śpiewać.
Teraz wkroczę na tych bandytów i będę musiał ich pokonać ich. Nie mam strzału.
Hey! Who's there?